Siemano, siemano, z tej strony Kapi. Jak widzicie, lecimy sobie gdzieś Ursusem 902. Tak, piękny Ursusik, mój ukochany. Nie no, żartuję, oczywiście są lepsze. I co? Lecimy sobie dzisiaj na moje nowe pole, które kupowałem sobie w ostatnim odcinku. Osobne to nie było w sumie z kupowania. Także się spóźnię, jestem zmęczony i mi się troszkę plącze język. Jak widzicie, w prawym górnym rogu mam mod właśnie na Real Clock, czy jakoś tak. No i sami możecie zauważyć, że jest 16 po północy. No ale co, odcineczek oczywiście będziecie mieć elegancko w sobotę. Zapraszam na jutrzejszy Kacperów, gdzie będzie naprawdę wyśmienita akcja u mnie na gospodarstwie. No i co, te dwa pola mam jeszcze, bo tutaj był cały land. Tutaj były, z tego co pamiętam, buraki zasadzone. Ja sobie je skultywowałem. Nie była wymagana orka, no to sobie je skultywowałem. No i teraz sobie zasieję soję. I widzicie, że mam tylko 3000. Prawdopodobnie odcinek będzie dopiero w poniedziałek z tej serii, a jak nie, to możliwe, że będzie jakaś prezentacja mapki, więc to jeszcze zobaczymy co jak. Więc prawdopodobnie sobie troszkę tutaj pogram poza odcinkami. I właśnie tak myślę, żeby sobie tutaj kasę ogarnąć, w sensie w takim, nie w takim sensie, że bym sobie dodał na przykład tam w pliku czy coś, a po prostu bym sobie jeden sezon zrobił tak, żebym wszędzie sobie zebrał, posiał i zebrał soję, no i po prostu ją sprzedał, bo teraz większe i więcej pól mam, także tej soi by więcej oddało niż 2 tony tam tych małych pól, więc myślę, że tak sobie zrobię, no troszkę pieniążków wleci i będziemy mogli się bardziej rozwijać. Myślę, że to nie głupi pomysł, mam nadzieję, że wam się spodoba i możecie oczywiście zostawić łapeczkę w górę, zasubskrybować kanał, jeżeli ktoś jeszcze nie subskrybuje. I oczywiście zapraszam na kolejne odcinki. Dawno też nie było prezentacji mapki żadnej, więc... No to znaczy ostatnio było kamykowo, ale to już 2 tygodnie temu chyba gdzieś, albo półtora tygodnia temu, więc myślę, że taki odcinek można na spokojnie zrobić. No strasznie mi się plącze język, więc sorry wielkie.
Także no Boże, ten odcinek gadajcie, że będzie miał 3 minuty. Kurde, może to opryskam jeszcze, co? Może to jeszcze opryskam. No trochę przypał. Trochę przypał. Bez kitu. No tylko bym sobie nie siał prawdopodobnie tego pola po mojej prawej, bo tu też jest słonecznik, a słonecznik bym sobie na odcinku ogarnął. O, zbieranie, więc zobaczymy, dobra. Także lecimy tutaj odłożyć sobie. Tu jeszcze bym sobie mógł zasiać, ale to sobie ogarnę. No mówię, opryski zrobię, tu jeszcze mam bronowanie, także troszkę tego jeszcze do roboty mam. Dobra, odkładamy. Tu jeszcze będę musiał kiedyś zrobić akcję z ziemniakami, ale to prawdopodobnie wezmę sobie kogoś na odcinek, żeby mi to robił. Albo ja będę robił, jak ktoś będzie mi tutaj po prostu podjeżdżał. No zobaczymy. Dobra. Teraz trzeba ogarnąć ten opryskiwacz głupi. Aha, wrota mi się zamknęły. Kurde. Szajze. Blisko go postawiłem. No, jest zbugowany. Ja pierdzielę. Weź teraz coś z nim zrób. Nic z nim nie zrobię. On widzicie, on nie może się ustać. Tu oszołomi, ty przecież jak ci wolno. O! No tak, przecież można coś takiego zawsze zrobić, nie? <laughs> Zawsze można coś takiego zrobić. Dobra, lecimy na sklep jeszcze kupić sobie. Nie pamiętam, czy już nie mam tego bugu. Tego nawozu tam. Chyba jeszcze jest. Jeżeli będzie jeszcze, no to spoko. Dobra, przez pola, jolo. O, tu kawałek rzepaku jeszcze widzę, sąsiad nie dokosił. Nie, że będą jakieś jeszcze kontrakty, no to też sobie porobię, żeby po prostu troszkę pieniążków było, a jeszcze jest. Dobra, włożymy go tu na bok, żeby nie przeszkadzał w razie czego.
Dobra, i ogień. No teraz w przyszłym tygodniu nie będziecie mieć Kacperów prawie w ogóle. Tylko we wtorek będzie u mnie chyba ostatni odcinek znowu przed przerwą, bo Miastek sobie pojechał, ale jak przyjedzie, no to już mówię, gdzieś tydzień, może lekko ponad i odcinków co 2 dni u mnie, u Miastka, także łącznie w sumie codziennie, u mnie i u Miastka odcinki będą i kończymy tą serię, bierzemy się za nową. Także to no 3000, no za dużo nie jest, ale te landy myślę, że dużo nam, ten land, te pola dużo nam zwiększą plonów, jak i pieniążków oczywiście. Dobra, rozkładaj się. Opuścimy, dobra, i możemy lecieć. No a tu dwa przejazdy i tyle. Także mówię, możliwe, że dopiero ten odcinek będziecie mieć oczywiście w piątek, w sobotę, przepraszam. Ale kolejny odcinek z tej serii być może będzie dopiero... Czekajcie, tak to by wyszedł w poniedziałek. Możliwe, że będzie... Zielona pożyczka, nawieź 1 hektar. Nawieź. O! <laughs> Nieźle, ty. Ja się przestraszyłem, co to za muzyczka, a to takie coś. No spoko. Spoko, spoko. Mi to nie przeszkadza. Dobra, więc co? W tym odcinku to byłoby na tyle. Miastka nie będzie, nie będziecie mieć Kacperów, ale myślę, że będę katował tą serię, zobaczymy jak to wyjdzie. Także dzięki za oglądanie i trzymajcie się do następnego. Cześć.